Witam się. Dzisiaj przede mną jeden z moich chomiczków, orzeszek zwany. Jest to chomik syryjski, długowłosy, a orzeszek z tego tytułu, że ma taki kolor orzeszka włoskiego. Bardzo ładny, łagodny. I tego jego kłaciśka małe. Gonię. Chodziwo, syryjskie chomiki są o wiele łagodniejsze od chomików dżungelskich. No jak sobie chodzi, jak sobie sobie dmuch, niucha, chodź pobliżej. Pokaż się. O, jaki ładny pyszczek. O, jaki ładny pyszczek. O, jaki ładny. Tutaj jak widać, oj, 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 oj. Jedna ręka, powiem wam, niewygodnie mi troszeczkę. O, o, o. O. Widać, tutaj ma takie fajne białe też stawki. Praktycznie jak chodzi, to mu nie widać tych nóżek. O, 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 o. Biega sobie, biega. Biega, nie mogę nadążyć za nim. O, taki łobuziek mały. Taki mały łobuziek. Taki mały blądziowy łobuziek. O. Jaki mały fajny pyszczek. Taki płaski. Chodź. Chodź. Pokaż pyszczek. O, jaki ładny mam pyszczek z bliska. Jaki ładny. Normalnie sam pucha. Siampuch. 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 Taki mały czuchracz. Orzeszek, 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 orzeszek. A cóż, ja się będę żegnała, jeszcze się troszkę z orzeszkiem pobawię. Pa, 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 to ja. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Do zobaczenia.